Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie na łonie natury, w tym pięknym plenerze. Dlaczego tu jesteśmy? Ponieważ jesteśmy blisko miejsca, takiego dzikiego miejsca, z którego zawsze biorę młodą pokrzywę. Dzisiaj specjalnie po nią przyjechałem, ponieważ chciałbym w dzisiejszym odcinku pokazać Wam, w jaki sposób zrobić gnojówkę z pokrzywy, powiedzieć Wam, na co ona jest i zaprosić Was do tego, abyście spróbowali ją zrobić we własnym ogrodzie. Serdecznie zapraszam do odcinka. Szanowni Państwo, jesteśmy już praktycznie na miejscu. Mam nadzieję, że spotkamy tutaj pokrzywy. Zawsze były. Dawno mnie tu nie było. Jest. Proszę Państwa, jest. Dobra, co będzie nam potrzebne? Jakiś pojemnik na pokrzywy, rękawice, wiadomo z jakiego powodu, i sekator. I zaczynamy po prostu cięcie. Szanowni Państwo, zbierając pokrzywy, skupiamy się na tym, żeby zbierać przede wszystkim te młode, młode pokrzywy, bo one są najbardziej wartościowe dla takiej gnojówki z pokrzyw. Słuchajcie, jeżeli chodzi o samą gnojówkę, no jest to niesamowicie bogaty pokarm dla roślin, nie wszystkich, o czym za chwilę powiem. Można go stosować również jako oprysk na szkodniki, chociażby na mszyce. O tym wszystkim Wam za momencik powiem, tylko najpierw zbiorę pokrzywę i widzimy się już na ranczu, gdzie powiem Wam, co z tymi zebranymi pokrzywami zrobić dalej. Szanowni Państwo, pokrzywa zebrana, pół koszyczka. Nie przemyślałem trochę tego filmu, bo myślałem, że będę ciął tę pokrzywę i z Wami rozmawiał, ale jednak będę musiał zrobić cięcie filmu, pociąć pokrzywę i do Was wrócić z rozmową. Ale korzystając z tego ujęcia powiem tylko króciutko, jeżeli chodzi o gnojówkę z pokrzywy, no to jest doskonały, naturalny nawóz, który zawiera kwasy organiczne, który zawiera azot, potas, żelazo, wapń, krzem, cynk, sole mineralne. No, jest naprawdę rewelacyjny, jeżeli chodzi o użycie w ogrodzie. Pobudza wzrost, zapewnia obfite kwitnienie oraz plonowanie u roślin. Zwiększa odporność roślin na ataki szkodników oraz grzybów chorobotwórczych. Stosowany jest również, to już chyba wspominałem dzisiaj, jako oprysk na mszyce, pędziorki, szarą pleśń czy mączniaka. Naprawdę rzecz, która jest obowiązkowa w każdym ogrodzie. Ja teraz, tak jak mówiłem wcześniej, zrobię cięcie, potnę tę pokrzywę i widzimy się za moment. Powiem Wam troszeczkę jeszcze więcej na temat gnojówki z pokrzywy. Szanowni Państwo, taką pociętą pokrzywę zalewamy teraz wodą, co uczynię. Kiedy ona będzie gotowa, kwestia 2 tygodni. 2 tygodnie, jak ustawicie ją w bardziej słonecznym miejscu, to powinna szybciej się zrobić. Taką gnojówką z pokrzywy podlewamy rośliny co 3 tygodnie, od początku wiosny aż do sierpnia praktycznie. Jeżeli chodzi o proporcje, to jest 1 do 10, czyli taki klasyk, 1 litr gnojówki na 10 litrów wody.
2 tygodnie od dzisiaj i myślę, że ona będzie już gotowa. Może trochę szybciej, ustawię ją właśnie bardziej w słońcu. No i teraz pod co możemy używać? Ojejku! Pod co możemy używać tej gnojówki? No, na pewno pod pomidory, ogórki, paprykę, bakłażany bardzo ją lubią, arbuzy, cukinie, dynie, melony, właściwie krzewy i drzewa ozdobne wszystkie prawie, pod wszystkie również kwiaty. Jeżeli Wam zostanie coś, bo co jakiś czas trzeba mieszać patykiem, nie? Tę gnojówkę. Jeżeli Wam zostanie coś z tej gnojówki, w sensie jakichś jeszcze liści, gałązek, łodyg, to możecie śmiało wrzucić je do kompostu. Samej gnojówki też możecie dodać do kompostownika, ponieważ to pobudza procesy, które się w nim dzieją. Jeżeli chodzi o rośliny, które nie lubią podlewania gnojówką, no to z warzyw cebula, czosnek, fasola, groch, na pewno rośliny kapustne wszelkie. Jeżeli chodzi o kwiaty, no to na pewno rododendrony, azalia, wrzosy, borówki, krzewy borówek też niekoniecznie. Generalnie wszystkie rośliny, które są wrażliwe na nadmiar azotu, to dla nich nie jest stworzona gnojówka. Tak jak powiedziałem, wymieniłem wcześniej, wszystkie inne rośliny jak najbardziej tak. Słuchajcie, mamy już gotowe. Teraz przykrywam to, czekam 2 tygodnie, no i zaczynam podawać odżywkę moim roślinkom. Dziękuję Wam za uwagę i mówię do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.